Dzień dobry, czy też dobry wieczór. Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa w Galerii Fotografii Fokus. Dzisiaj ja w takiej roli troszeczkę w zastępstwie za dyrektora Miejskiego Ośrodka Kultury, pana Mariusza Woszczyńskiego, który niestety na kilka dni musi pozostać w domu. Wiele wydarzeń ostatnimi czasy odbywało się tutaj w Miejskim Ośrodku Kultury. No i troszeczkę nasz dyrektor zaniemógł. No ale myślę, że jakoś godnie zastąpię, co by się nie powstydził tego, co mam do powiedzenia. Szanowni Państwo, ostatni plener. Dzisiaj wernisaż wystawy ostatniego pleneru grupy twórczej Fotogram, Puszcza Knyszyńska. Zazwyczaj o plenerach opowiadał Andrzej Ruciński, który, jak wiemy, udał się na zasłużoną emeryturę. Mam nadzieję, że teraz będzie miał dużo czasu i niedługo w tej galerii zobaczymy jakieś nowe dzieła w wykonaniu Andrzeja, nowe fotografie. Zaszczyci nas tutaj swoją wystawą w tej galerii. A chciałabym już tak oficjalnie powitać, myślę, że odpowiednią osobę w tym miejscu, godnego zastępcę na pewno. Powitajmy Piotra Tołwińskiego wielkimi brawami.
Który od września pod swoje skrzydła właśnie wziął Galerię Fotografii Fokus, również grupę twórczą Fotogram, a także sekcję fotograficzną i mam nadzieję, że tutaj pod jego skrzydłami będą działy się naprawdę wspaniałe rzeczy, czego Piotrkowi tutaj w imieniu dyrektora, wszystkich pracowników i myślę, że też Państwa życzymy, aby w tym miejscu mógł się rozwijać, mógł rozwijać swoje pasje, żeby ta praca tutaj w Miejskim Ośrodku Kultury w tym miejscu sprawiała mu tylko wiele satysfakcji, zadowolenia, spełnienia. No i mam nadzieję, że będzie ci się ze wszystkimi pracownikami Miejskiego Ośrodka Kultury, ale tutaj też z Państwem cudownie współpracowało. I ja już nie będę wiele mówić, bo głos chciałabym przekazać Piotrkowi. Także witam Cię jeszcze raz.
Bardzo dziękuję za te ciepłe słowa. Dzień dobry, kłaniam się nisko. Proszę Państwa, gdyby mi się przyśniło kilka miesięcy temu coś takiego, że ja będę w tym miejscu otwierał wystawę, że będę pracował w Miejskim Ośrodku Kultury, pomyślałem sobie, Boże, co za abstrakcyjny sen po prostu, to coś fantastycznego po prostu. Ale no, jestem dzisiaj tutaj i mam do tego miejsca w zasadzie wielki sentyment, bo przez szereg kilkadziesiąt lat pracował w tej firmie mój tata i w zasadzie często jestem w tym samym pomieszczeniu, gdzie on pracował. Miejski Ośrodek Kultury, no w zasadzie znam tą firmę od małego chłopca, od dzieciństwa i na pewno bardzo się zmienił ośrodek. Jest to dzisiaj firma bardzo profesjonalna, zresztą no, wcześniej radziła sobie jak mogła, bo wiadomo, jakie były czasy. Ma wspaniałe warunki, no a przede wszystkim no, bardzo fajną ekipę, która no, ten ośrodek w zasadzie buduje i stanowi o tym, że o jego byciu i funkcjonowaniu, więc mam niezmiernie jakiś niesamowity zaszczyt po prostu no, być w tej ekipie i mam nadzieję, że na tą godność może sobie zasłużę, a satysfakcja już na pewno jest. Proszę Państwa, jest to też trochę niesamowite, bo i takie dla mnie nieco kłopotliwe, bo w zasadzie otwieram wystawę plenerową. Ja na tym plenerze nie byłem i też no, niewiele wiem o tym plenerze, oprócz tego, że Próbowałem te zdjęcia posortować i jakoś tutaj wyeksponować w krótkim czasie, więc ja nic Państwu na ten temat opowiedzieć nie mogę, chociaż bardzo bym chciał, ale no, może ktoś z osób, które były na tym plenerze, chciałby zabrać no, głos i po prostu coś na ten temat opowiedzieć. No, fotografie, wiadomo, stanowią tutaj największy możliwy przekaz i konfrontację, i dialog. No, ci, którzy przetrzewili tą rzeczywistość, wiedzą o tym więcej. Natomiast mniemam, że są tu też osoby, które by się chciały może czegoś więcej na ten temat dowiedzieć. Ja bardzo przepraszam, ale niewiele mogę <laughs> powiedzieć. Bardzo dziękuję, drodzy Państwo, za przybycie.
I oglądaj.
Wystawa jest otwarta.
Przyjechaliście wcześniej?